An An śpi, to można nagrywać. Generalnie na tym YouTubie to same gołe dupy i same gołe cycki, aż wstyd. To, co ludzie publikują, to generalnie jedna wielka masakra. Gołe dupy, gołe cycki. Niezbyt dobrze to wygląda. Um, w związku z tym, że dostałem nową pracę i zaakceptowałem kontrakt, pod koniec przyszłego miesiąca, pod koniec lipca przeprowadzamy się do Guangzhou, bo szkoła zaczyna się, no, w połowie sierpnia zaczynamy szkołę, także przeprowadzka nas czeka kolejna. O, miasto Guangzhou, czyli stolica prowincji, jest jakieś czterysta, no, z czterysta kilometrów, jak tam patrzyłem ostatnio od nas tutaj, od Zhanjiang. Więc musimy kupić samochód, żeby móc sobie jeździć pomiędzy Guangzhou a Zhanjiang. Jak tam będę miał wolne w pracy. Z reguły mam jakieś tam trzy miesiące, trzy cztery miesiące wolnego w roku, płatne. Także mamy kilka przerw, wakacje w lecie, dwa miesiące. Na święta, na Boże Narodzenie mamy przerwę. Tam dwa tygodnie chyba na chiński Nowy Rok, trzy tygodnie zazwyczaj. Później w maju jest święto. Jeszcze na chi-, chińskie Narodowe Święto jest we wrześniu, w październiku. W październiku tydzień, także no będziemy sobie jeździć pomiędzy Guangzhou a Zhanjiang, tam chyba, Zhanjiang tam chyba pięć godzin autostradą i, i gotowe. Ja generalnie pierdołami się nie zajmuję, tylko walę tak jak leci. Tu ludzie chcieli jakieś edytowanie filmów, jakieś muzyczki w tle, żeby im leciały. Ludzie, ja nie mam na to czasu. Ja obciąć się nie miałem czasu nawet przez kilka miesięcy, a wy jakieś, o, jakieś muzyczki w tle chcecie. Generalnie pierdołami się nie zajmujcie. No a jak będzie wyglądać nasze życie przez najbliższe dwa lata? No ja do pracy, a Xinpei w domu z dziećmi, dwójką dzieci. Także gotowanie, sprz-, gotowanie, yy, przebieranie kupy, no sprzątanie, pranie. Pani domu na cały etat.
No, jak wygląda obecnie, jak wygląda obecnie nasza sytuacja życiowa? Mieszkanie mamy tutaj bez kredytu, kupione za gotówkę, także kredyt nam żaden nie ciąży nad głową. Samochód teraz na kupnie mamy, też bez żadnych kredytów, płatne gotówką. Jak nie mam, to, jak nie mam forsy, to nie kupuję, jak mam forsę, to kupuję. Tak to wygląda. Poza tym pożyczkodawca jest zawsze więźniem, pożyczkobiorca jest zawsze więźniem pożyczkodawcy, tak? Nowa praca w miarę okej, standardowo. To kilka tysięcy juanów, nie, <laughs> tylko kilka tysięcy juanów, kilka tysięcy dolarów miesięcznie, wynagrodzenie, no, jakieś tam bonusy, dodatkowe rzeczy, standardowo, przeloty, bonusy na koniec, na koniec roku, no i tak dalej, ubezpieczenia prywatne i tak dalej, wakacje, trzy cztery miesiące. Wiadomo, dlaczego ludzie zostają nauczycielami, tak? Żeby wakacje mieć. Także to jest główny przecież motyw, żeby dlaczego ludzie wybierają zawód nauczyciela, tak? Płatne wakacje, dużo przerw. Także tak to wygląda. Mm. No, także przez najbliższe dwa lata planuję zwiększyć inwestycje na giełdzie w Stanach, także nowe oszczędności pójdą na inwestycje na giełdzie w amerykańskie firmy i firmy notowane w Stanach na giełdzie. No, myślę, że z pięć tysięcy dolarów miesięcznie będę w stanie dorzucić do giełdy, to jakieś sześćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie. sześćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie za dwa lata to masz sto dwadzieścia tysięcy dolarów. cztery procent dywidenda to masz cztery tysiące osiemset później dolarów z tego dywidendy rocznie. No to jakieś dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, rocznie dodatkowo. Mm. Przychodów pasywnych, także jakieś, no spoko w miarę. Docelowo na giełdę chcę wrzucić w Stanach jakieś trzysta tysięcy dolarów. No trochę tam mam już zainwestowane, teraz dorzucę przez najbliższe dwa lata trochę więcej, także no docelowo jakieś trzysta tysięcy. Ostatnio poczyniłem małe zakupy książek. Tu już nie mam miejsca tam na... Nie mam miejsca na półkach, to tutaj sobie ustawiam wzdłuż, wzdłuż okna na parapecie. Jeszcze czekam na tam trzy przesyłki z książkami. No, niedużo dokupiłem.
O, zaraz sobie zrobię kawę po południu. Byliśmy rano z An An na szczepieniu. W Chinach szczepienia są obowiązkowe. Musicie mieć książeczkę szczepień i wszystkie tam szczepienia, chyba ze dwadzieścia szczepień jest. Dziecko musi mieć, bo inaczej do szkoły was nie przyjmą. Także musicie być społecznie odpowiedzialni i musicie szczepić swoje dzieci, żeby, żeby się choroby nie rozprzestrzeniały znowu w społeczeństwie. Także tutaj w Chinach są bardzo ważne szczepienia i bardzo wszyscy przestrzegają. I musisz właśnie mieć tam to przedszkole, jak dziecko idzie i do szkoły, to musi mieć wszystkie aktualne szczepienia, są sprawdzane. I książeczka szczepień musi być. No także jak masz a, dzieci, to całe twoje życie się koncentruje na dzieciach. No ja tam generalnie mam, generalnie mam wyjebane teraz na wszystko. Nie muszę nic nikomu udowadniać. O, robię co chcę. Mam generalnie wszystko w dupie teraz. Nie potrzebuję, żeby mnie ktoś lubił czy nie lubił. Wszystko mogę, nic nie muszę, także no. Także głównie dzieci teraz. Janian, żeby z nami pobył jeszcze przez długi czas, zależy nam na tym. An An się fajnie rozwija. No, także ja tam mam. W lecie mam chłodno, w zimie mam ciepło, dach nad głową, sufit nad głową, dobre jedzenie tu w Zhanjiang, w kantonie generalnie. Ubrania to strój, strój, proszę bardzo, mój strój roboczy tak wygląda. Podkoszulek biały albo szary, bokserki i tyle. Także tak wygląda moja, moja codzienna garderoba. Skarpetek to nie pamiętam, kiedy ostatni raz nosiłem. No, życie w tropikach. No, to tyle na dzisiaj, moi drodzy. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że podoba Wam się filmik. Jeśli tak i jeśli nie, to oczywiście subskrybujcie nasz kanał. Niedużo nam już zostało do tysiąca subskrybentów, także pierwszy tysiąc podobno jest najcięższy, tak jak pierwszy milion. Nie, pierwsze sto tysięcy jest też najcięższe złotych do zarobienia. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa, pa. My little brother.